Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Montaż nieoryginalnego kolektora wydechowego zapewni niewielki wzrost osiągów samochodu. Są one naprawdę interesujące tylko dla kierowców o wysokich osiągach, którzy chcą nieco wydłużyć swoje silniki. Inne modyfikacje mogą sprawić, że samochód będzie jeszcze szybszy. Przypomnij sobie czasy szkolne i być może pamiętasz, że energii nie można zniszczyć ani STWRZYC. Oznacza to, że każde marnotrawstwo energii będzie miało wpływ na osiągi silnika. Montaż kolektorów wydechowych może być idealnym sposobem na poprawę wydajności i osiągów silnika. Jak działają kolektory wydechowe? Nagłówki SA bardzo szybkim akcesorium poprawiającym osiągi silnika, ale jak naprawdę działają? Silnik wytwarza energię poprzez spalanie benzyny, co powoduje jej rozszerzanie się i dociskanie cylindrów do góry. To z kolei generuje moc. Istnieją jednak trzy inne ruchy wymagane do powtórzenia procesu, a jeśli którykolwiek z nich zużywa energię, zmniejsza wydajność silnika samochodu. Silnik usuwa gazy spalinowe w suwie wydechu. Ciśnienie wsteczne jest jednym z najczęstszych sposobów, w jaki silnik może tracić energię. Tłok służy do wypychania utraconych gazów przez zawór wydechowy. Stwarza to problem, jeśli występuje opór, moc będzie marnowana, ponieważ tłok musi naciskać mocniej, aby usunąć gazy spalinowe. W standardowym samochodzie gazy spalinowe po opuszczeniu cylindrów trafiają do kolektora wydechowego. Kolektor jest jednym z największych źródeł przeciwciśnienia spowodowanego przez ciśnienie gazów spalinowych, które narasta i wpływa na straty mocy. Kolektor wydechowy to przykręcane akcesorium, które służy do eliminacji przeciwciśnienia powodowanego przez kolektor. Oznacza to, że gazy wydechowe z każdego cylindra nie przepływają przez kolektor, ale mają własne rury wydechowe. Chociaż wszystkie działa tę sama rurę, każdą pojedyncza rura wydechowa ma tę sama długość, co oznacza, że wszystkie gazy docierają w tym samym czasie. Różnice między kolektorami dolotowymi i wyczynowymi. Samochód seryjny nie posiada kolektorów, zamiast tego wykorzystuje kolektor do usuwania gazów spalinowych z odpadów silnika. Kolektory wyczynowe można przykręcić bezpośrednio do układu wydechowego samochodu, aby zmniejszyć przeciwciśnienie, które może wpływać na osiągi silnika. Kolektor wydechowy z rynku wtórnego przetwarza gazy spalinowe znacznie wydajniej, co poprawia ogólna wydajność silnika. Kolektory wyczynowe SA bardziej nastawione na zwiększenie osiągów niż na redukcję hałasu silnika.